Ok, mamy ostatni dzień turnieju, czyli piątek. Ehm, obrona na razie na A dalej, także to na pewno cieszy. Mimo że musiałem się już raz wykupić. No i zobaczmy, co tutaj mamy za dalej za przeciwników. Yy, dobra, niszczy pomocników. Średnia mana. Okej. <clears throat> Tak myślę trochę. Chociaż nie, chyba wezmę tego Kwasira. On oczywiście tutaj żadnego miniona nie zablokuje, bo na tutaj nie ma nikogo z klasą druida. Ale, ale jakby on sam sobie daje przeżywalność. Jeszcze tak się zastanawiam, czy może Yao by nie wziąć. No dobra, i zobaczmy, co z tego wyjdzie. Może ten Dylgen byłby tutaj spoko opcją. Coś jest, tylko teraz... <clears throat> Chyba najpierw zaryzykuję i zobaczę ten ruch, co przyniesie. Okej, no i zablokowała się cała plansza. Mam tylko jeden ruch do wykonania. Ten, który mi miga. A nie do końca chciałbym te czerwone składać. No ale dobra, nie mam wyjścia. Świetnie, bo jakby tutaj zielony teraz podszedł. Okej. Nie musiało aż tak dużo. Nie liczyłem, ile <clears throat> już niebieskich poszło. Dobra, odpalę już krzewo, bo będę tutaj gdzieś ruch wykonywał. Tylko nie wiem, czy od razu te niebieskie, czy na razie te, te fiolety i liczyć na coś z dołu. No dobra, zróbmy na razie tak. Nie śpieszy mi się aż tak bardzo.
Muszę ich wy... No tak, muszę ich wymusić, yy, a mam sowę. Właśnie straciłem już prowokację. Okej. Całkiem przyzwoite combo. Czy zginie od tego klocka zielonego? Powinna. I oczywiście już mi ta <clears throat> prowokacja się na nic nie przyda. W ogóle się na nic nie przydała w tym ataku. Dobra, czyli niebieskie tutaj karty ugrały. Okej, no jest tutaj głupi. I on jak mi z... obniży regenerację many, to będzie wielka katastrofa. Ale ja nie mam nikogo, kto leczy statusy. Nie mam ani Tyruma, ani tego Nesusa. Więc muszę zagrać tak, jak gram do tej pory. Plansza jest <clears throat> niezbyt ciekawa. Chciałbym wymusić tego, tego głupiego, zanim póki mam prowokację, ale raczej to się nie uda. Chociaż jest taka szansa. Hmm. Skąd te zielone zdobyć? Mogę zrobić albo ten ruch w dół, albo ten proponowany. Żaden nie jest z tych ruchów idealny. Jeszcze jest w sumie ten ruch. Okej, to był dobry ruch. Niebieskiego jest za mało, no potrzebuję zielone.
Liczyłem, że głupi jednak przeżyje. Trudno się mówi. I muszę oczywiście walczyć na prawej stronie teraz. Hmm. Tak się zastanawiam. Chyba wolę Akile sobie zabić. Woleć mogę. Dobra, wyczyśćmy trochę planszę. Miałem zielone do złożenia w Akile i by na pewno zmarła. No i tu się Noril już raczej nie załaduje. Także mimo ciężkiego startu jakoś to poszło. Aragon, a już myślałem, że to nasz polski Dragon. <clears throat> E, dobra, jest tutaj krzewo, jest, jest są tutaj e, go, te, nie gobliny, tylko jak mi tam szło? Gargulce. Hmm. Oni są odporni na truciznę, więc nie ma sensu brać. Nie ma tutaj sensu brać Kwasira. No nic, zobaczmy na razie. Hmm. Plansza taka niezbyt fajna, bo nawet nie ma gdzie zrobić fajnego, dużego combo, żeby odpalić tą sorokę całą. Mogę teraz puścić albo trzy na pusto, albo zrobić czwórkę, ale chyba puszczę trzy na pusto.
Pójdźmy po niebieskie. Ta Down się trochę gryzie z <laughs> Jokuhainenem i z Krzewo, bo jak widzicie, nawet nie jestem w stanie odpalić, ze zblo-, z, z, mają zablokowany status, znaczy mieli, a i tak nie zdążyłem tej Krzewo odpalić, ale nic nie szkodzi. Kolejna wygrana. Zostały dwie walki. Hmm. Bardzo wolny tank i down, więc tu na pewno będę chciał skorzystać z pomocy Kwasira. I zastanawiam się, czy zamiast Krzewo nie wziąć sobie Kinsaishiego. Hmm. Bo ja nie wiem, czy ta Krzewo mi tutaj, tutaj się przyda akurat. Chyba że Dolgona sobie wezmę. No to może być w sumie dobra opcja. Dobra, może diament? Może nie, ale mam za to... No miałem przez moment czwórkę. Mm. Całkiem sporo dobrych opcji i nie wiem, która jest najlepsza. Ale chyba zagram tą. Bo chcę Kwasira mieć jak najszybciej odpalonego. Zanim Down zacznie rzucać te swoje czary mary. Chyba że uda mi się w ogóle ją wybić.
Okej. Na razie tych niebieskich tam nie ruszam, z tego względu, że chciałbym, żeby trochę potruły te pszczółki na, na początek. Dobra. Okej, wszyscy trafieni. To mnie bardzo cieszy i w tym momencie już jest walka wygrana. Idę po kolejne pszczoły. No mój Dolgon <clears throat> zdecydowanie mocno cierpi w tych wszystkich walkach. Nie jest mu lekko. No i chyba mamy już po wszystkim. Hm. Cała żółta drużyna, aż kusi zagrać monofioletem. Bo jest to ostatnia walka i nie będę tego robił. Czy mi tu się Kwasir przyda? Kwasir nie, ale jak najbardziej mi się tutaj przyda krzewo. Kurczę, może zagrać tym monofioletem? Nie, za słaby. A tutaj cała plansza fioletowa. Dobra. Niestety nie uda mi się tej krzewo odpalić, znaczy tego Feltona na czas odpalić, żeby krzewo zabrała prowokację. No i trochę lipa, bo nie mam za bardzo skąd brać zielonych klocków.
Mam całkiem niezłe combo, tylko jak załaduję Jacko, no to, to będzie problem. Nie wiem, czy te sowy sobie poradzą. No oczywiście sowy nie trafiły. Tego właśnie się trochę obawiałem. Ajajaj. No i to by było na tyle. <clears throat> Jednak może trzeba było iść tym monofioletem. No nic, spróbujmy go zabić z klocka, ale wątpię. No zabrakło dosłownie ociupinkę. To prawdopodobnie mi odebrało właśnie jeden procent, ale zobaczymy. Gratulacje Laki, fajne miejsce. Kogo to jeszcze mamy ciekawego z polskiej ekipy? Na razie chyba nikogo. No jednak jeszcze uszty. Więc gratulacje dla, dla waszej dwójki i mam nadzieję, że jutro będzie więcej osób. A ja trzymam kciuki za moją obronę i za was. Trzymajcie się.